Mamo, to był najgorszy dzień w moim życiu w przedszkolu. Nie uwierzysz, co się stało, a zresztą nie mogę ci powiedzieć. To był najgorszy dzień w przedszkolu. Ojej, myszko, co się stało? Opowiadaj, ktoś cię zranił albo obraził? Co się stało? Nie, ale naprawdę, tak, tak było dzisiaj źle. Ale kochanie, co się stało? Nie mogę ci pomóc, jak nie wiem, o co chodzi. Nie powiem ci, ale nigdy więcej tam nie pójdę do tego przedszkola. Naprawdę, nie pokażę się tam więcej. Poczekaj, zadzwonię do pani, zaraz się dowiem, o co chodzi. Tak, zadzwoń do niej i powiedz, że ja więcej do przedszkola nie przyjdę. Halo, dzień dobry, tak, tutaj Klaudia, mama y, Emmy. Co się stało dzisiaj w przedszkolu? Emma jest tak smutna i zrozpaczona. Mamo, powiedz jej, że ja tam więcej nie pójdę, nigdy. Nigdy więcej. Tak, tak, Emma, kochanie, rozumiem. Słucham, o co chodziło? Y, przepraszam, co? Przesłyszałam się, czyli chodziło cały czas o przegrany challenge? Emma! Mamo, ale to było straszne, naprawdę, nigdy się tak źle nie poczułam w tym przedszkolu. Ale Emma, to nie jest powód, żeby robić taką aferę. Po prostu przegrałaś challenge, to się zdarza, nawet najlepszym. Ale mamo, to był taki wstyd, taka hańba, więcej tam nie pójdę, zbłaźniłam się. Mamo, pomóż mi. Kochanie, co się stało? Czemu tak płaczesz? Aż z góry usłyszałem twoje płacze. O, tatuś, tatuś jesteś. Przegrałam challenge w przedszkolu, wiesz? Ale co się stało? Przegrałam, naprawdę to był challenge z jednym kolorem. Emma, czasami się przegrywa i trzeba z tym żyć. To jest bardzo ładna cecha, kiedy się umie przegrywać. Ale ja nie umiem przegrywać, już wiem, zorganizuję nowy challenge tylko dla mnie, tym razem w domu i go wygram i o, potem, potem wszystkim o tym opowiem. Tato, mogę to zrobić? Ale jaki challenge? No, będę jadła jeden kolor przez cały dzień, jak najwięcej zdołam. Błagam, tato, zgódź się, pomożesz mi to przygotować? No tak, jasne, czemu nie? Martin, to nie jest dobry pomysł. Tak, zrobię challenge, tak, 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 będzie super, będę jadła tylko jeden kolor przez dwadzieścia cztery godziny. O, Emma, już jesteś. Czemu tak jęczałaś tam na dole? Co się stało? Masz jakiś problem?
Nie, nie mam żadnego problemu. Będę robiła nowy challenge i będę jadła jeden kolor przez dwadzieścia cztery godziny. Będę musiała zjeść tak dużo, jak tylko się da. Co? Czyli ten challenge, co ja robiłem jakiś czas temu? Nie dasz rady go wygrać. Będzie ci niedobrze i przegrasz go po trzech godzinach. Nie! Pff, ty nie dałeś rady, ale ja, ja ten challenge wygram, bo ja jestem mistrzynią. Ty jesteś po prostu słaby. Dobra, dobra, próbuj, zaraz zobaczymy, kto miał rację. Nie dasz rady go wygrać i mówię to ja, twój starszy brat. Będę jadła tylko czerwony kolor, dam radę. O, nie uda ci się, moja droga, zobaczysz. Posłuchaj rady starszego brata. Ty jesteś starszy, dlatego nie dałeś rady, a ja jestem młodsza, mam zdrowy organizm. Aha, zaraz się przekonamy. Daję ci dwie godziny, max. Martin, dlaczego ty jej pomagasz? To nie jest dobry pomysł. Zastanów się nad tym, proszę cię. Oj, Klaudia, nie przesadzaj, to jest taki niewinny challenge, nic jej nie będzie. A może wygra i akurat polepszy jej się humor. Wiesz, jak było z Julianem, on przegrał, także Emmie też się nie uda, na pewno jest za mała. Okej, możemy zaczynać. Moje dwadzieścia cztery godziny rozpoczynają się w tym momencie. Emma, przemyśl to, jesteś pewna, że chcesz to zrobić? Może zjesz coś zdrowego? Nie, nie, mamo, ja dam radę, czerwone jedzenie i to słodkie i zacznę od marmolady, będzie super, dam radę. Mam zdrowy, młody organizm. Emma, a mogę się przyłączyć? Nie, tato, ale na pewno, na pewno to jest mój challenge, tylko mój. Ojej, jeszcze gdyby oni jedli zdrowo, jakieś pomidory czy paprykę. O, Emma, już zaczęłaś, no, chętnie na, na to będę patrzył. No, właśnie jestem zajęta, jem marmoladę. Dobra, to ja wezmę jabłko i poobserwuję, jak ci idzie. Julian, ręce precz! To jest moje jabłko i zaraz je zjem. I wszystko, co będzie na stole, także nie ruszajcie tego, to jest wszystko moje, ja, ja to zjem. Ej! I tak tego jabłka nie, nie zdążysz zjeść, bo przegrasz. Oczywiście, że zdążę i wygram i nie mów tak, idź sobie. Okej, okej, zostawiam cię w spokoju, ale wrócę za dwie godziny. Haha, ja wygram. Także daj mi spokój i daj mi wygrać ten challenge. Dwie godziny później. O, boli mnie brzuch, niedobrze mi, już nie mogę. Ale głupi challenge, to za głupi pomysł.
Oho! I co, poddajesz się? Przegrałaś już? O, o, nie, nie, nie. Właśnie zamierzam zjeść tę pyszną czerwoną babeczkę. Zobacz, jaka wielka. Mmm, wygląda pysznie, to co? Podzielisz się? E, nie, ja muszę zjeść ją sama, bo to mój challenge i poza tym nie lubię jeść po kimś, nie dam ci gryza, nawet jeżeli jesteś moim bratem. Tak, tak, oczywiście, rozumiem, rozumiem. Jedz sobie sama, spokojnie, smacznego. O, dlaczego on mnie pilnuje? Ja już nie mogę jeść, nie mam siły. Hmm, jakby była głodna, to mam dla niej jeszcze ciasto wiśniowe. Mmm, pyszności, chyba jej to zaniosę, żeby wiedziała, że pomagam jej w challenge'u. He, he, he. Emma, wszystko w porządku? Jak się czujesz? Mamo, nie, nie, źle się czuję, ale nie mów Julianowi, dobra? Zaraz się, zaraz zwymiotuję. Emma, patrz, mam dla ciebie pyszności, ciasto wiśniowe mamy, mmm, pychotka. Dzisiaj musisz dużo jeść, prawda? Julian, nie, mamo, ja zjem, no, tak, uwielbiam twoje ciasto, mamo, ono jest przepyszne, jestem taka głodna. A, jesteś głodna, okej. Czyli tak jak chciałaś, zaniosę to ciasto do twojego pokoju, żebyś miała spokój i jadła sobie y, sama, okej? Ale Emma, nie mówiłaś, że już nie możesz? Cii, mamo, nie mów tego. Oczywiście, że dam radę, muszę udawać przed nim. Wiesz co? Dzisiaj będę twoim kelnerem, także niosę to ciasto do twojego pokoju, tam będzie na ciebie czekało. Proszę bardzo, pani Emmo, zapraszam i smacznego. Zjedz ciasto. Okej, no dziękuję. Ale zostaw mnie w spokoju, dobra? Chcę być z tym ciastem sama. Mógłby sobie już pójść. Oczywiście, pani Emmo, wrócę za, za godzinę z nowymi pysznościami. Godzinę później. I jak tam, Emma? Całe ciasto już zjadłaś? Gotowa na nowe pyszności? <laughs> Ha! Nie dałaś rady, wiedziałem. I co, poddajesz się? A może jeszcze jesteś głodna? O, niedobrze mi, nawet nie mogę wstać z łóżka. Emma, co ty zrobiłaś z tym ciastem? Spadło ci na podłogę? O ja! Tak, wzięłam jeden kawałek i nie mogłam już usiedzieć i spadło na podłogę. Aha, czyli co, poddajesz się? Przegrałaś? I myślałaś, że wygrasz, mimo że ja przegrałem? Nie, nie, nie. Nikt nie pokona Juliana Wróblewskiego. Skoro mi nie wyszło, to i tobie nie wyszło. Przykro mi. Tak to jest, jak się zadziera z Julianem. Nie próbujcie.
Ach, Martin, Martin, ale ty jesteś mądry. Wspaniale to wymyśliłeś. Dwa telewizory i telefon. Na jednym oglądam mecz, a na drugim mój ulubiony film. Czy może być lepiej? Nie sądzę. Tak, Filip, tak, wszystko działa. Zobacz, widzę cię, ale super. Idę do kuchni, chodź ze mną, zaraz ci wszystko pokażę. Genialna ta technologia, co? Super są te połączenia wideo. Wszystko ci mogę pokazać, chodź ze mną. Tato, co to jest? Dwa telewizory? Super, co? Ja to mam mózg. Potrafię wymyślić dobre rzeczy. Dwa telewizory. Ojej, ojej, słuchaj, tata przyniósł do salonu dwa telewizory. Na jednym ogląda mecz, a na drugim jakiś film. Genialnie, genialnie, kocham ten dzień. O, telefon dzwoni, a jest tak bliziutko. O, Klaudia, cześć, jak tam? U nas wszystko w porządku, tak. Miałem dzisiaj super pomysł, wiesz, mam dwa telewizory w salonie. Aha, nie jesteś zachwycona? No dobra, co robi Hania? Jest w kuchni, właśnie tutaj była przed chwilą. Jest na wideokonferencji z Filipem. A Julian? Ym, zaraz zobaczę, jest chyba u siebie w pokoju. Julian, dzwoni mama. Julian! Tato, nie przeszkadzaj, zobacz, mam super pomysł. Mam y, tableta, na którym gram w Roblox i laptopa, na którym gram w Minecraft. Genialne, co? Dwie gry naraz. Super, co? Mój syneczek, tak, mamy wspólne geny, to widać. Jaki syn, taki ojciec. Albo odwrotnie, jaki ojciec, taki syn. Słucham? Challenge? Jaki? Jak to? dwadzieścia cztery godziny bez technologii? Czyli że co? Okej, brzmi dosyć trudno, ale dobra, okej. Super, bardzo dobry pomysł od mojej żony. Robimy to. Czyli muszę wszystko zabrać i powiedzieć dzieciom: Hania, Julia, posiedzenie rodzinne. O, zobacz, moglibyśmy razem oglądać film. Ja bym nak- nakierowała telefon na, na telewizor, a ty byś oglądał. Tato, ja nie mogę, ja gram, poczekaj chwilę. Albo dłuższą chwilę. Dzieci, słuchajcie, raz, dwa, trzy, posiedzenie rodzinne w salonie, zapraszam. Tato, no dlaczego teraz? Dobra, już idę. Sorki, Filip, muszę na chwilę iść na posiedzenie rodzinne. Tato, o co chodzi? Tylko się nudzisz i nas wołasz, o co chodzi? Okej, tato, mów, a zobacz, jest tutaj też Filip. Przywitajcie się. Cześć, cześć, Filip. Dobra, słuchajcie. Wasza mama miała super pomysł. Zaproponowała nam challenge, żebyśmy mieli dwadzieścia cztery godziny bez technologii. Co wy na to? Super brzmi. Jak to dwadzieścia cztery godziny bez technologii, czyli bez telefonu i co, nie, nie mogłabym dzwonić do Filipa? W sumie spoko, mógłby tutaj przyjść. Dobra, ja się na to piszę, bardzo chętnie.
Co? Nie rozumiem, jak to bez technologii? dwadzieścia cztery godziny, czyli że co? No Julian, to proste, bez tableta, bez laptopa. E, poczekaj, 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 bez tableta? A co ja niby miałbym robić? Julian, to bardzo proste, coś na pewno sobie wymyślisz. Technologia to nie wszystko w życiu. Ale o nie, mama, mama cię wkręciła, a ty uznałeś to za świetny pomysł, no nie wierzę. Ja się na to nie piszę, nie biorę w tym udziału, sorry, nie. Julian, przykro mi, ale musisz, to polecenie ojca. Wszyscy biorą udział. O nie, dlaczego musiałeś to wykorzystać? Jesteś ojcem i musisz rządzić, super. Dobra, wszystko jest gotowe, cała technologia jest w salonie i nie wolno z niej korzystać. Wszyscy rozumieją zasady? Tak, tak, to bardzo proste. Ja też tu przyniosłam laptopa i telefon. Mnie się ten challenge nie podoba. No ale dobra, skoro muszę brać udział, to idę do pokoju. I co ja mam tutaj robić przez calutki dzień? O, jest już Filip. Ja otworzę, już idę. Hej, cześć, dobrze, że jesteś. No jestem, jestem. Nie wziąłeś telefonu tak jak mówiłam? No nie wziąłem, a właśnie dlaczego? O co chodzi? <gasps> Wow, co to za y, ten, cała kupa technologii? Byliście w Mediamarkcie czy co? Mogę wziąć tableta? Nie, nie, Filip, nie, przykro mi, nie można. Mamy challenge dwadzieścia cztery godziny bez technologii.
A.
Aha, o to chodziło z tym moim telefonem, rozumiem. Dobra, Haniu, to co, idziemy do ciebie? Tak, tak, chodź. Do później, tato. No i co będziemy robić? Ojej, to trudne. Myślałem, że obejrzymy film czy coś. Teraz nie możemy. Możemy się pobawić z Piją, albo na przykład, nie wiem, porysować, coś polepić. Hmm, w sumie niezłe pomysły, okej. Zobaczę, co robią dzieci, sprawdzę, czy nie oszukują. Trochę mi się nudzi, także muszę coś porobić. Zaraz się tam zakradnę. Ciekawe, czy Filip nie wziął telefonu, tak jak mówiliśmy. Dobra, słuchajcie, dawno się nie widzieliśmy, ale dzisiaj czas na y, nasze pojednanie, także zapraszam do zabawy. Mam tutaj samochodzik, mam smoka, mam żyrafę. Ojej, Julian się bawi zabawkami? Tego już dawno nie widziałem. No świetnie. Czyli super, udaje im się. A ciekawe, co robi Hania i Filip. Ciekawe, czy nie przemycili telefonu do pokoju. Zobacz, już chyba mnie zna, co? Tak, tak, bardzo cię lubi, zobacz. Filip, a jakie byś chciał mieć zwierzątko y, w domu? Hmm, no bardzo długo chciałem mieć żółwia.
Co oni tam robią? Czas rozpocząć moją tajną misję i się tam zakraść. Ja bym też chciał mieć psa, wiesz? No ja też, ale najbardziej chciałabym mieć konia, ale nie pozwalają mi. Oni siedzą i rozmawiają? Po prostu rozmawiają jak normalne dzieci? Nie wierzę, wow! A ja co ja mam porobić? Ostatnio tyle oglądałem telewizji, że aż nie wiem co robić. Może powinienem jakoś mm, naprawić ten kominek? Nie, nie, nie mam przecież wkrętarki, ani, ani innych narzędzi elektronicznych. Hmm, nie, to bez sensu. Mogę sobie pogotować. Zrobię jajka sadzone. Jestem w tym najlepszy. Może oni też będą chcieli zjeść? Będzie fajnie. A gdzie oni są? Hania, Julian, Filip! Nie, nie, nie możesz spalić całego y, miasta. Zejdź z samochodu. Julian! O co mu chodzi? Ja, ja nie schodzę, ja się bawię, tato. Ale, ale wczoraj było fajnie w szkole, co? No pewnie.
Hana!
Hania, Filip, tato, o co chodzi?
Filip!
Nie chcemy jeść, nie. Czujemy, co robisz, nie chcemy jajek sadzonych. Jak to nie chcą? Co ja mam to zjeść wszystko sam? Dam radę, ale jakoś tak smutno. Hmm. Dobra, już ugotowałem i co teraz? Smoku, zejdź! Nie chcesz zejść? Ludzie, potrzebuję waszej pomocy! Błagam was! Smok nie chce zejść z samochodu. Julian, o co ci chodzi? Rozmawiamy sobie tutaj z Filipem. Nie, nie, poczekaj, to jest dobra misja, musimy pomóc Julianowi. Filip, tylko ostrożnie, on jest bardzo, bardzo niebezpieczny. Widzisz, Filip? O, o, no widzę, dobra, zajmijmy się tym. Co oni tam robią? Chyba oglądają jakieś filmy na telefonie. O nie, jaki straszny film! Nie, uciekaj, schowaj się! Nie mogę patrzeć, ale straszny to od szesnastu lat. Haniu, co ty robisz? Czemu się boisz? Oglądasz film od szesnastu lat? Przecież on nie jest straszny. Jest bardzo straszny, od szesnastu lat. Oj, daj spokój, ja na twoim miejscu bym się w ogóle nie bał. Co? Co to ma niby znaczyć? Ale nie jesteś na moim miejscu, ja się boję i koniec. Dobra, ja sobie pooglądam do końca, a ty sobie idź, skoro się boisz. Ja nie jestem takim tchórzem jak ty. Co? Ja nie jestem tchórzem, po prostu to jest straszny film od szesnastu lat. Dobra, ja na twoim miejscu nie byłbym takim tchórzem. Co? Coś dziwne rzeczy opowiadasz. Ja jestem młodszy, a na twoim miejscu bym się i tak nie bał, wiesz? Yy, Haniu, czy to film od szesnastu lat? Chyba nie powinnaś go oglądać, co? A poza tym powinniście już spać. Tak, tak, tato, już idę spać. Sorki, zagapiłam się, już idę do łóżka. Oczywiście, dobrej nocy, kochanie.
A poza tym, jak chcesz oglądać horrory, to najpierw sprawdź, od jakiego wieku są, dobra? A, ale ten Julian mnie wkurzył. Patrz, Hania, ja jestem bardzo odważny, gram tutaj w taką grę i ona jest bardzo, bardzo straszna. Też od szesnastu lat i w ogóle się nie boję. Co? Ona w ogóle nie jest straszna, tamten film był straszny, a ta gra nie jest straszna. Nie znasz się, to jest bardzo straszne, a ja się nie boję. Dzieci gotowi do spania? Julian, ta gra nie jest chyba dla ciebie, co? No niby nie jest, ale ja się nie boję, także nie martw się o mnie i o moje zdrowie psychiczne. A, ciągle tylko gada na twoim miejscu, gdybym był tobą. Ciekawe, jakby to było naprawdę. Haniu, wstawaj, idziemy do szkoły. A czy ty idziesz oczywiście, a ja do pracy. O, no dobra, dobrze, zajmę się Julianem. Dobrze się nim zajmę, mam już pomysł. Dobrze, kochana, do zobaczenia po, po południu. Super, tata jest w pracy, a ja zajmę się teraz Julianem. Zrobię mu challenge. Julian, wstawaj, halo, obudź się do szkoły. Nie, jeszcze pięć minut, nic do mnie nie mów, twój głos mnie boli. Julian, wstawaj, szybko. Robimy challenge, nie chcesz chyba na niego zaspać. <gasps> Challenge, co? Jaki challenge? Już wstaję, nie śpię, zobacz, siedzę, mam oczy otwarte. No, super, tak myślałam, schodź, a potem opowiem ci o challenge'u. Jaki challenge, jaki challenge? Słuchaj, challenge dwadzieścia cztery godziny, yy, ja na twoim miejscu, czyli zamieniamy się rolami. Ty idziesz do mojej szkoły, a ja do twojej szkoły i wszystko robimy odwrotnie. Dobra, deal, stoi. Także robimy ten challenge, ja na twoim miejscu. Dobra, i pamiętaj, kiedy powiem ja na twoim miejscu, to musisz to zrobić. Dobra, ale jak ja to powiem, to ty też robisz, tak? No oczywiście. Dobra, ja na twoim miejscu poszłabym do mojej szkoły. Dobra, dam radę, będzie super. A ja na twoim miejscu poszedłbym do mojej szkoły. Dobra, byłam tam już kiedyś, parę lat temu, poradzę sobie. A no tak, zapomniałem, że ona już tam chodziła, ale ja mam iść do gimnazjum? O nie. O, wszyscy są tacy do, dorośli, tacy duży, duzi. Ale dam radę, challenge to challenge, nie mogę się poddać. O, siema Julian, co ty tutaj robisz? Pomyliłeś szkoły czy co? A gdzie jest Hania? O, Dave, nie, nie, znaczy Dawid, kurczę, pomyliłem imiona nawet, wszystko dzisiaj mi się myli. Słuchaj, robimy challenge z Hanią. Ricardo, poczekaj chwilę, ten uczeń wygląda jakoś tak y, zbyt niski jest jak na moje oko.
A, robicie challenge, ja na twoim miejscu. Widziałem go na YouTubie. Dobra, idziemy do klasy. Gdzie jest klasa Hani? U góry chyba, tak? Dzień dobry, Dawidzie. Dzień dobry, y, uczniu. Ty jesteś od nas? Tak, tak, jestem Julian Wróblewski. Idę do klasy. Wróblewski? Skądś znam to nazwisko, ale ciebie, ciebie nie kojarzę. Idź do swojej klasy. Tak, tak, już idę. Jestem uczniem gimnazjum, dorosłym Julianem Wróblewskim. Hmm, to się jeszcze okaże. Skądś go kojarzę, ale jakoś tak nie do końca. Wróblewski? To będzie super dzień, cały dzień w gimnazjum. Ciekawe, co robi Hania w szkole. Dzień dobry, klaso Hani, witam was serdecznie, robimy challenge, ja na twoim miejscu. Dzisiaj przychodzę ja zamiast Hani. Julian, serio? Hani nie będzie? Tak, zamieniliśmy się. Hania zorganizowała challenge i dzisiaj ja będę na jej miejscu siedział. Wow, ale cool! Tak, tak, wiem, a ja ten challenge muszę wygrać. O, dzień dobry, dzień dobry, dzieci, witam. Czas na prezentację referatu. Hania? Y, ja jestem Julian, brat Hani i dzisiaj ja robię wszystko za Hanię. Co i jak to? Nie rozumiem. Hania jest chora? Nie, nie, nie jest chora. Poszła po prostu do mojej szkoły, do podstawówki, a ja jestem tutaj za nią. Jaki referat? Proszę mi mm, opowiedzieć o tym. A, znam to. Są trójkąty, są kwadraty, jakieś cyferki A, B, C, D, Q, wszystko wiem. Wow, ale tutaj jest łatwo w tej szkole. Macie bardzo śmieszne lekcje, bardzo proste. Nie wiedziałam, że w gimnazjum jest tak łatwo. Słucham? Ty zamiast Hani? Gdzie jest Hania? Gdzie jest nasza Hania, nasza uczennica najlepsza? Nie panikuje pan, to jest challenge. Nie, no ja chyba śnię. Powiedz mi, że to jest ten. Gdzie jest Hania Wróblewska? Dzień dobry, ym, mam taką sprawunię. Wróblewski, mamy y, takie nazwisko, ale w formie damskiej, Hanię Wróblewską, a nie Juliana. No wiadomo, Hani nie ma, a przyszedł ten Julian. Nie wiem, o co chodzi. To chyba nielegalne, prawda? Nie, nie, spokojnie, robimy challenge. Ja na twoim miejscu, tak się nazywa. Ja przyszedłem zamiast Hani do szkoły. Tak nie wolno, to jest nie do pomyślenia. Gdzie jest Hania? Gdzie jest Hania Wróblewska? Hej, cześć! Co tam u was, dzieciaczki? Haniu, to ty? Co ty tutaj robisz? A gdzie jest Julian? Przyprowadziłaś go? Nie, nie, nie przyprowadziłam go. Robimy challenge. Ja przyszłam do szkoły Juliana, a Julian poszedł do mojej. O, ale super pomysł! I gdzie będziesz siedziała? No, na miejscu Juliana, wiadomo, robię dzisiaj wszystko to, co on. Haniu, co ty tutaj robisz? A gdzie jest Julian? Ja się dzisiaj z nim umówiłem po szkole. I co, teraz nie pójdziemy?
No, przykro mi, Steve, dzisiaj wszystko musisz robić ze mną, bo ja jestem jakby Julianem. Co? O nie, ale nuda. A chciałabym mu pokazać moje ulubione ubrania. Znaczy nowe ubrania. Ale super, już kiedyś tutaj chodziłam, jak byłam w podstawówce, było fajnie. Dzień dobry, dzień dobry dzieci, proszę o ciszę. Steve, usiądź prosto, proszę. O, jestem załamany. Chcę już piątek. Julian... Hania Wróblewska? Dzień dobry, Haniu, moja najlepsza uczennica w całej szkole. Witaj, kochana. Co tam u ciebie? Co, co tutaj robisz? E, tak, to ja też się cieszę, że pana widzę. Fajnie tak wrócić do podstawówki. Wiesz co? Jako dyrektor powinienem cię wyprosić, ale jako nauczyciel zapraszam serdecznie na moją lekcję. Ojej, super! Mogę zostać? To wspaniale. Wiesz co? Mam lepszy pomysł. Ty zostań dzisiaj nauczycielką, a ja sobie posiedzę. O, bardzo chętnie, kocham matematykę. Dobrze, także przejmij inicjatywę, a ja posłucham. Dzieci, przygotujcie się, będzie super. Witam Was, moi kochani, jestem Hania Wróblewska i dzisiaj przeprowadzę lekcję matematyki. O, nie tak szybko. Nie, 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 tak nie wolno. Ja jestem nauczycielem matematyki, nie ty. Poza tym wracaj do yy, klasy. O nie, przyszedł Julian, a mieliśmy Hanię przez chwilę. O nie. Julian, o co tutaj chodzi? Wytłumacz mi. No właśnie, wytłumaczcie nam to. Ja nic nie rozumiem z tego waszego challenge'u. No, robimy challenge, który się nazywa Ja na twoim miejscu, czyli ja robię to, co Hania, a Hania to, co ja. I także wykonujemy swoje takie mm, challenge małe, czyli rozkazy. Ale super challenge, ja też chcę wziąć w nim udział. Julian, weź mnie wkręć w to. Przykro mi, Steve, bierzemy tylko udział ja i Hania. No właśnie, proszę pana, to jest challenge tylko między mną i Julianem. Ale to jest nielegalne i nie do pomyślenia. Wracaj w tej chwili na lekcję. Haniu, brakuje nam ciebie w klasie. Ty idziesz ze mną. Hania, ja na twoim miejscu bym nie poszedł. O nie, Julian, no dobra. Nie, ja nie idę, proszę pana, zostaję tutaj. Słucham? Sprzeciwiasz się nauczycielowi? To nie do pomyślenia. Do domu idziesz i mamy rozmowę z rodzicami. Dzięki, Julian, ale mnie załatwiłeś. Dobra, a ty powiedz nauczycielowi, że jest słaby. No dobra. Więc wie pan co? Pan jest bardzo słabym nauczycielem. O, <gasps> słucham? Julian, dzwonię do twoich rodziców w tej chwili. A ty wracasz do domu.
O co wam chodzi? Jesteście dzisiaj bardzo niemili i niezdyscyplinowani. O nie, to odprowadźcie nas do domu, to tylko challenge, mówiliśmy wam. Julian, cicho, chodźmy do domu. Dzieci, jestem załamany waszym zachowaniem. Dwa telefony ze szkoły, jeden z gimnazjum, drugi z podstawówki, to nie do pomyślenia. Wiecie, jaki to dla mnie stres? Jak mogliście? Julian, to normalne u ciebie, ale ty, Haniu? Haniu, na twoim miejscu bym się śmiał. Hehehe, tato, ale jesteś śmieszny. Słucham? Śmieszny? O nie! Macie obydwoje szlaban, na tydzień nie wychodzicie z domu, sprzątacie i odrabiacie lekcje. To jest za dużo na moje nerwy, dzwonię po mamę. Julian, na twoim miejscu bym poszła po tablet. Julian, gdzie idziesz? Idę po tablet pograć sobie. Co? Nie, oczywiście, że nie. Tablet masz skonfiskowany i masz szlaban. Przykro mi. No niemożliwe. <gasps> Widzisz? Wygrałem challenge. Ja, Julian Wróblewski. Nie, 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 jeszcze dwadzieścia cztery godziny nie minęły, przykro mi. Dobra, dzieci, dzwonię do mamy, przykro mi, przegięliście tym razem. <gasps> Do mamy? Nie, tylko nie do mamy, prosimy, tato, nie mów jej. Przykro mi, dzieci, tak się kończą wasze dziwne challenge. Halo, mamo? Tak. No, masz rację, ale to był challenge, musieliśmy tak zrobić. No, przepraszamy. To był tylko challenge, obiecujemy, tak, nigdy więcej. No, rozumiemy, okej, dobra. Tak, tak, zrobimy tak, no, dzięki, mamo, y, no, pa, pa, pa. O nie, ale się zdenerwowała. No a co myśleliście? Przegięliście tym razem, mówię wam. Zdenerwowaliście mnie, nauczycieli, mamę. Znikajcie mi z oczu. Mam dosyć. Tak, tak, tato, masz rację, oczywiście. Ale challenge był super, co? Do góry, raz, dwa, trzy. I bądźcie cicho. No, trochę przegięliśmy, ale było warto, co? Tak, ale nigdy więcej.